Jeszcze raz dla niedowiarków. Tak się palą trociny w kotle z podajnikiem na ekogroszek. Deflektor z patelni aluminiowej. Popiół. Rozpada się. Niewielka ilość ekogroszku. Zaraz zobaczycie w podajniku, ile jak tego ekogroszku jest. Ekogroszek może być najsłabszej jakości. Chodzi o utrzymanie kopczyka nad retortą. A widać, kopczyk rośnie. Ruszt wodny stały. Donica dalej ta sama. Ekogroszku. Tyle co kot napłakał. Kapitalnie wszystko działa. Parametry. Czas podawania 20 sekund, przerwa 40 sekund. Nadmuch 20%, przysłonione. Przysłoniony na 80% tekturą zwykłą, bez żadnych bajerów. Ostatni rzut oka. Przekazujcie to dalej. Subskrybujcie, bo inaczej ten rząd nas wykończy. Patrzcie, jaka moc. Wiadomo, że mniejszy ekogroszek, ale cena siedmiokrotnie niższa. Albo i dziesięciokrotnie niższa. Podaję. Kopczyk rośnie. Wszystko działa bez żadnej ściemy. Do zobaczenia.